Ja powiedziałem tam, czytając to podziękowanie dla komendanta Marciniaka, dla policjantów, że my wielokrotnie tutaj myśleliśmy o pewnych rzeczach, jak usprawnić tą pracę naszą policyjną. Komendant Marciniak odchodzi, natomiast te pomysły zostają i będą one przekładane tutaj na rzecz, na rzecz poprawy bezpieczeństwa. Uważam, że nie można trwać ciągle w jednej strukturze. Wszystko idzie do przodu, my też musimy za tym nadążać i iść do przodu. Wyniki komendy tutaj powiatowej w Wieluniu od czterech i pół roku, jak jestem, ciągle się poprawiają. Ja, moi policjanci, pracownicy będziemy się starać utrzymać te wyniki lub też wręcz je poprawiać. Po to będą służyć wszelkie tutaj podejmowane przeze mnie działania. Zagrożeniem jest to, co Państwo doskonale wiedzą i wszyscy mieszkańcy Wielunia, wypadki drogowe i droga krajowa przebiegająca przez teren miasta. Dopóki tutaj nie będzie obwodnicy, ilość tych wypadków jest dosyć znaczna. Co roku ginie nam kilkanaście osób na terenie powiatu. Czyli bezpieczeństwo w ruchu drogowym jest jednym z najważniejszych celów, jakie będziemy realizować.
No, nie bez emocji przyjął pan ten awans, prawda? Było, było, było trochę takich, te, te, takich emocjonalnych chwil.
Tak, tak, jest to dosyć duży stres. Każdy trochę inaczej reaguje na to. Było to też dla mnie zaskoczenie, że komendant wojewódzki jednak we mnie widzi tego kandydata do kierowania tak dużą jednostką, jaką jest Wieluń. Relacje z władzami samorządowymi są na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście Państwo wiecie, że w tamtym roku, w tym roku burmistrz miasta Wielunia przyznał dodatkowe pieniądze na służby ponadnormatywne. Przekłada się to też na bezpieczeństwo tutaj na terenie miasta. Te służby są kierowane tam, gdzie mieszkańcy chcą widzieć ten patrol pieszy i poprzez pełnienie poprawiamy, poprawiamy stan, stan bezpieczeństwa. Ja myślę, że te służby będą w dalszym ciągu kontynuowane i utrzymywane przez następne lata, bo dają one wymierne efekty. W tym roku już dostaliśmy informację, że na służby ponadnormatywne są przekazane następne środki. I w tym roku one też będą y, kierowane tam, gdzie będą chcieli mieszkańcy, czy też Komisja Bezpieczeństwa i Porządku. Już jedenaście lat, jedenaście, przepraszam, dziesięć lat pełnię funkcję zastępcy komendanta powiatowego, to jestem przyzwyczajony do tego, że o każdej porze dnia i nocy mogę dostać telefon i będę musiał się stawić na miejsce. Będąc policjantem, może inaczej, każdy policjant jest na to przygotowany i wstępując w szeregi policyjne z tym się godzimy. Ja wiem, że niekiedy jest to kosztem rodziny, no ale nie, nie ma wyjścia. Będąc policjantem musimy się z tym pogodzić.